Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy, jak to już od ponad dwóch lat właściciele nieruchomości, właściciele mieszkań nie mogą ich odzyskać, jeżeli właśnie trafiają na nieuczciwego takiego dłużnika, nieuczciwego lokatora, który nie chce opuścić takiego mieszkania, pomimo że na przykład uzyskali wyrok sądu nakazujący eksmisję. W związku z tym, że jaśnie nam panujący rządzący wprowadzili zakaz eksmisji. Zapraszam na odcinek, w którym będziemy to analizowali. Słuchajcie, od ponad dwóch lat istnieje zakaz eksmisji, w tym także realizowania prawomocnych wyroków tytułów wykonawczych, które właśnie nakazują opróżnienie lokalu. O ile generalnie to jeszcze miało jakieś tam uzasadnienie, powiedzmy moralne na samym początku, przez może pierwszy miesiąc, czy tam dwa miesiące, w związku z totalnym lockdownem i ogromną niepewnością, powiedzmy, co do sytuacji ekonomicznej, no to generalnie tutaj już po tym miesiącu czy dwóch to tak to nie powinno być to utrzymane. Natomiast w tak zwanej tarczy antykowidowej, na podstawie właśnie tej specustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem oraz zwalczaniem COVID dziewiętnaście oraz związanymi z nimi sytuacjami kryzysowymi, wprowadzono tak zwany artykuł piętnaście Z Z U, który właśnie stanowił, że w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego albo stanu epidemii ogłoszonego z powodu COVID dziewiętnaście nie wykonuje się tytułów wykonawczych nakazujących opróżnienie lokalu mieszkalnego. Zakaz ten dotyczył wszystkich eksmisji, co powodowało, że właśnie chroniony był tym przepisem nawet sprawca przemocy domowej. Dopiero kolejna nowelizacja z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku usunęła właśnie ten absurd, ale tylko częściowo, gdyż wyjątek od tego nakazu nie objął eksmisji orzekanych w orzeczeniach rozwodowych, wydawanych przez sądy okręgowe, choć ich tłem bardzo często właśnie była przemoc. Natomiast właśnie w przypadku takiego wyroku rozwodowego, gdy jest orzeczony dodatkowo nakaz eksmisji, nie jest wskazywana przyczyna, a właśnie przepisy przewidują wyłączenie zakazu eksmisji tylko i wyłącznie, gdy właśnie to orzeczenie wydano na podstawie artykułu jedenaście a ustawy o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie. W związku z powyższym tak naprawdę legalne pozbycie się lokatora, który nie prowadzi czynszu, jest w zasadzie niemożliwe. I właśnie tutaj słowa klucz, legalne, bo jak wiadomo generalnie nic nie lubi próżni i w momencie, gdy państwo przestaje jak działać na pewnym obszarze, ta próżnia jest bardzo szybko wykorzystywana przez, nazwijmy to, usługodawców czy firmy, które zajmują się opróżnianiem takich lokali, właśnie niekoniecznie w sposób legalny, Co naraża nawet zresztą właściciela takiego lokalu, jeżeli decyduje się na skorzystanie z pomocy takich firm, na odpowiedzialność karną. Natomiast no co ma robić? Od dwóch lat generalnie ktoś nie może, od dwóch lat nie może zrealizować prawomocnego wyroku eksmisyjnego i ma płacić jeszcze za takiego lokatora opłaty na powiedzmy wspólnotę mieszkaniową czy na spółdzielnię, bo tamten w ogóle ich nie zapłaci, no to byłby absurd troszkę. To nie o to chyba w tym chodziło. Co więcej, pomimo obowiązywania zakazu eksmisji, za pomocą tarczy trzy zero ustanowiono dodatkowe ograniczenie. Chodzi właśnie o zakaz przeprowadzenia licytacji lokalu mieszkalnego lub nieruchomości gruntowej zabudowanej budynkiem mieszkalnym służącym do zaspokajania potrzeb mieszkaniowych takiego dłużnika. Ten przepis też obowiązuje właśnie w czasie trwania zagrożenia epidemicznego bądź stanu epidemii, a także dziewięćdziesiąt dni po jego zakończeniu. Generalnie, czyli to samo to oznacza, że nawet jeżeli egzekwujemy wierzytelność pieniężną, a jedynym jakby składnikiem majątkowym takiego dłużnika jest jego nieruchomość, w którym po prostu on sobie mieszka, to także no, nie możemy jej zlicytować. Więc nawet nie możemy zrealizować, powiedzmy, takiego prawomocnego wyroku sądu. Oczywiście, jak generalnie można było się domyśleć, intencja była taka sama, czyli zabezpieczenie dłużników przed eksmisją właśnie z lokalu mieszkalnego w czasie trwania epidemii, no jednakże no, to też powiedzmy miesiąc, dwa czy trzy to jeszcze to było jakieś uzasadnienie do tego. Poza tym generalnie one są oczywiście błędne z punktu widzenia właśnie ochrony dłużnika, ale także właśnie skrajnie nieszkodliwe ze względu na właśnie na słuszny interes wierzyciela. Tutaj jeżeli chodzi o ochronę dłużnika, no to nie zapominajmy, że odsetki nadal lecą. Jeżeli już dochodzi do egzekucji z nieruchomości, to wcale takie odsetki no nie są małe tak naprawdę. Przeniesienie właśnie własności nieruchomości oraz będący właśnie często jego konsekwencją obowiązek opróżnienia lokalu nie powstaje właśnie w momencie licytacji. W praktyce zawsze mija wiele miesięcy od przeprowadzenia skutecznej licytacji, wydania, a następnie uprawomocnienia się właśnie takiego postanowienia o udzieleniu przybicia, a w dalszej kolejności wydania i uprawomocnienia się postanowieniu o przesądzeniu własności. Przeprowadzenie licytacji absolutnie nie oznacza obowiązku wydania nieruchomości takiemu nabywcy, czyli osobie, która wygrała tą licytację. W praktyce właśnie zakaz przeprowadzania licytacji nieruchomości mieszkalnych nie poprawia właśnie sytuacji dłużnika, a jedynym skutkiem jest właśnie nieuzasadnione wydłużenie postępowań egzekucyjnych. No w konsekwencji generalnie, tak jak powiedziałem, dłużnikom rosną odsetki, a wierzyciele generalnie dłużej czekają na swoje pieniądze. Więc cóż, co mogę powiedzieć? Generalnie być może intencje były szczytne, ale niestety wyszło jak zawsze. I to oczywiście kosztem części obywateli. Tak to na pewno nie powinno być. Im szybciej zostanie zniesiony ten stan epidemii, czy stan zagrożenia epidemicznego, czyli ten pseudostan nadzwyczajny, w którym jesteśmy już od ponad dwóch lat, tym lepiej. Bo to dotyczy nie tylko właśnie tych śmiesznych masek, czy generalnie ograniczenia przeprowadzenia działalności gospodarczej, ale nawet takich, ale nawet takich rzeczy jak po prostu tutaj Drastyczne ograniczenie prawa własności. Natomiast jeżeli rządzący chcieli być tacy wspaniałomyślni w porządku, no to mogli wynająć albo płacić generalnie za ten właśnie czas, okres, kiedy można realizować tego wyroku eksmisyjnego. A nie dopiero właściciele takich nieruchomości będą musieli pozywać Skarb Państwa i wyszarpać w sądzie to, co najpierw próbowali wyszarpać od dłużnika, a teraz, a teraz będą musieli domagać się odszkodowania za wprowadzenie takich no, niekonstytucyjnych przepisów. No i cóż, tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.